Dyniobranie. Odmiana dyni Amoro. Typowy Halloween. Dynia do dwóch trzech kilo. Tam mamy dynię piżmówkę, jeszcze nie zebraną. Tu widać, dynie zielone zostały. Cała taczka mniej więcej czterdzieści kilo. Tam mamy pole pod kukurydzę. Tam mamy kukurydzę. Yy, I tak. Tu też pewnie będzie kukurydza. Na tej górce z czerwoną gliną. Liście opadają, więc nie da się łowić wędkarsko, rozwijać tematu, więc tak. Jeden z najlepszych nawozów, czyli nawóz naturalny. Zgniłe ziemniaki, zobaczcie. Tutaj jakie mamy samosiewy, niedobory azotu, żółte są, skarłowaciałe, nie są tak ładne tutaj na ziemniakach. trzydzieści centymetrów. Składniki głównie, może azot nawet głównie, a na pewno fosfor, potas, mikroelementy wszystkie. Super nawóz. Wineta została mi po prostu z tamtego roku. Zostawiłem ją, żeby zgniła. W lipcu się wyrzuciło ziemniaki. Nie wiem ile to jest, dwie tony winety. Jeśli macie stare ziemniaki, to fajnie je wykorzystać. Naturalny nawóz. Ja je trochę porozrzucam i zrobimy orkę zimową pod bób, bo bób bezorkowo już nie. Nie będę się męczył z chwastami. Tam przy lesie, zobaczcie, liście są, samosiewy pszenicy. Na równi się zorze. Tutaj zostanie kwadrat po bobie i po dyni. I tam będzie prosto, akurat ten klin przy lesie. Pod kukurydzę pewnie. Zbiór dyni piżmowej, już trochę zebrałem. Tu jest taka większa. Myślę, że może nawet około czterech kilo ważyć. Zostały jeszcze dynie zielone. Też je chyba zbiorę, bo co z tym, szkoda tego marnować. Wyżej się pestki wyciągnie. Nie będzie komu tego sprzedać. Ale trochę bardziej zielone, pomarańczowe się zrobiły ostatnio. Już tak zostanie najwyżej. Przed przymrozkami się zbierze. Ogólnie dynie nie sprzedają się. Tydzień Halloween poszło dwie sztuki.
Miałem zamówienie jeszcze na kilka więcej, ale Facebook nie pokazał mi wiadomości, więc tak to jest. Nie ma zbytu. Nie wiem, chyba się to jednak nie opłaca. Lepiej chryzantemy posiać na cmentarz. Moim zdaniem to lepszy biznes niż dynie. Mało osób robi przetwory z dyni. Chyba że do skarmienia dla zwierząt pójdą. Po, ten, po złotówce za kilo bym chętnie to opchnął, ale to ja też wiem, że dużo osób, co dużo zasadziło dyni, tych dużych, balbino, miało kłopot yy, ze sprzedażą. Patrzcie, jakie fajne, ozdobne dynie. Nawet na zupę też by były dobre. Te, co były pomarańczowe, to już zebrane są dawno, już w magazynku są, w ciepłym. Teraz tylko piżmówkę. W sumie dynia ładnie obrodziła, nie mówię, że, nie powiem, że nie, mimo że jest las i cień. Nie wiem, niektórzy widzę na internecie chwalą się, że sprzedają dużo dyni. Może w innych rejonach Polski tak, ale nie na Lubelszczyźnie. Do restauracji też nie bardzo, bo i fakturę chcą, żebym wystawiać, i wozić do Lublina. To wiecie, jak to jest. No nic, to się zbi- trzeba plon zebrać. I pewnie już się nie będzie sadzić dyni. Na ten moment. Dzisiaj postanowiłem napis młode zakleić taśmą, tak jak tu mam zaklejony bób. A to jest tablica, w którą postawiłem w tym roku chyba w czerwcu jakoś, albo na początku lipca. Bób, młode ziemniaki. Młode ziemniaki były zaklejone, bób nie był zaklejony. G R Lisi Lis jeden i jeden kilometra. Jak ktoś z widzów może jechał trasą Kijany Łęczna, to może widział tą tablicę. To właśnie u mnie są ziemniaki do sprzedania. Mój dynio magazyn.
Tam jeszcze jest dziura dalej, ledwo się mieszczą. Piżmowa. Jest towaru naprawdę fajnie. Wykopki pietruszki. Pietruszkowy dzień. Zamówienie pięćset kilo po dwa złote. Dzisiaj mamy poniedziałek. Chyba jest ósmy listopad. Taka jest pietruszka. W tym najgorszym miejscu trochę jest takich, ale też jest dużo rozwidlonej. Tam, nie wiem, ze trzydzieści centymetrów na pewno, może lepiej. Odmiana Attika. Na razie trochę tylko wykopane jest. Myślę, że w tym tygodniu to się wykopią może z pięćset. To jest burak czy pietruszka? Wygląda jak burak, ale to pietruszka. Ładne. Na razie tyle. Kolejny dzień wykopek, wykopków. Trochę tutaj widzicie wykopane i będzie mniej więcej sto sześćdziesiąt kilo z tym workiem. No tu fajnie planuję na tych, na tych rzędach tutaj. Na razie jest fajnie. Zobaczymy, czy pójdzie te pięćset kilo w tygodniu tym, bo gość już dzisiaj do mnie wydzwania, on chciał dzisiaj zabrać, a mi tylko wychodzi sto kilo na dzień. Dzień krótki, szesnasta ciemno. Mi się też po nocach tu nie, nie chce za bardzo robić. Co zepsułem w pietruszce, to na pewno yy, gęsty siew w tych rzędach. Tu zasiałem jak na nacie, jeszcze poprawiłem, później siewnikiem yy, podosiewałem dwukrotnie i tu jest poślad. Dużo jest, ale poślad. Widzicie po rzędach, jak to wygląda. Tu trzeba było przerwać, ale no pierwszy raz pietruszkę uprawiam, więc jakieś tam błędy się popełnię. Najlepiej by było tu precyzyjnym siewnikiem siać. Zobaczymy, jak to będzie ze sprzedażą. Te pięćset kilo czy uda się sprzedać, czy ktoś jeszcze będzie chciał. Jeżeli wszystko mi pójdzie, no zobaczcie, ile tu zostaje. Takiej niehandlowej małej pietruszki. Jeżeli wszystko mi pójdzie, to może się posieje jeszcze z dwadzieścia arów na następny sezon. Może sobie siewnik precyzyjny kupię. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja się biorę za ten, za pietruszkę, bo mają być przymrozki, a jeszcze chcę te zielone dynie dzisiaj zabrać. Ale to chyba będziemy robić w nocy. Ja chyba jeszcze będę dzisiaj kopał w nocy w krzakach tam koło malin. Sobie poskubię pietruchę.
dwieście kilo zaraz będzie, myślę. Jeszcze ktoś ma dzisiaj odebrać piętnaście kilo pietruszki w detalu, czyli po trzy złote sprzedaję. trzy cztery złote. Biorę się do roboty. Pryzma z ziemniakami. Około ośmiu ton. Już są e, zasianowane starym sianem trzyletnim, plus ziemia. Trochę teraz plandeką się przykryło, żeby deszczu nie napadał w tą kopę. Trochę już jest poworkowanych, trochę sprzedanych, trochę już w piwnicy Belarosy też jest, więc o tam jeszcze siano trzeba będzie znieść niedługo.